Cześć wszystkim, witam was w kolejnym vlogu mojego wykonania. Ostatnio grając w Call of Duty Modern Warfare trzy. Tak, <laughs> zakupiłem tą grę, ale to powiem dokładnie o wszystkim, powiem dokładnie później. Mm, naszła mnie taka myśl, grając w multiplayera, że możemy się odnaleźć tę rozprawę wśród graczy, szczególnie w F P S-y i szczególnie w Call of Duty albo w Battlefielda, możemy znaleźć, moim zdaniem, pięć rodzajów graczy, którzy są takimi podstawami, podstawami każdego F P S-a. Pierwszym typem graczy są gracze, których można nazwać pro. Drugim typem graczy są gracze, których możemy nazwać, puf, moim zdaniem, normalnymi graczami. Trzecim typem graczy są gracze, których <laughs> możemy nazwać noobami.
Uuu, ale się pani kręci. Uuu.
Czwartym typem graczy są gracze, których możemy nazwać fanatykami Call of Duty w tym wypadku, bo chciałbym się skupić właśnie i tylko na tej serii. I piątym rodzajem graczy mogą być gracze, których nazywam hejterami.
Ale to jest gówno. Battlefield jest dużo lepszy. Silnik sprzed pięćdziesięciu lat. Ech, jak mogę w to grać? Tylko trzypam pieniądze. Battlefield, Battlefield. Zrozumcie to, Battlefield!
Moją ulubioną ce-, moją ulubioną grupą osób są gracze, hmm, albo fanatycy, albo hejterzy, szczerze powiedziawszy. Dlatego, że no tak jak widzieliście przed chwilą, można na nich patrzeć i patrzeć i patrzeć, szczególnie na hejterów. Ich komentarze, które lecą cały, cały czas. Grając w grę, nie grałem jeszcze, tak szczerze powiedziawszy, nie grałem w żadną grę, w której nikt nie darłby mordy na to, jaki Call of Duty nie jest albo do dupy, albo jaki jest fantastyczny. I co dziwne, najbardziej ma-, martwią mnie szczególnie fanatycy, bo tego nie pokazałem w tym filmiku, ale chciałem zauważyć jedną rzecz. Kupiłem Call of Duty e, dokładnie, hmm, no, żeby was nie skłamać, dzień po premierze. Tylko i wyłącznie dlatego, że miałem ochotę zagrać w strzelaninę, wolę Call of Duty niż Battlefielda trójkę, o tym będę mówił za chwilę. Ale włączyłem grę tego drugiego wieczoru, tak? To był bodajże dziewiątego listopada. Gra wyszła ósmego, ja włączyłem grę dziewiątego, przeszedłem sobie połowę kampanii, włączyłem sobie multiplayera i nagle BAM!
E, nagle było bam. E, włączam, no, włączam, włączam e, grę, pierwszą lepszą, dołączyłem, wszystko fajnie, pięknie. Jeden gracz faktycznie, pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci poziom. Nagle bam, siedemdziesiąte poziomy. I pytam się, czemu? Po prostu czemu? Czemu ludzie to robią? Czemu ludzie grają tyle, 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 tyle godzin? Nie wiem, nie wiem, ale no przejdziemy do tego za chwilę. Teraz chciałbym powiedzieć o tym, dlaczego wybrałem ja wybrałem Call of Duty ponad, powiedzmy, <laughs> użyjmy słowa ponad Battlefielda trójkę. Moim zdaniem, ja po prostu jestem fanem Call of Duty. Battlefield trójka zdenerwował mnie podczas bety, nie mogłem się do niego dostać w ogóle. Nie mogłem w ogóle w niego pograć. Battlefield Bad Company też miałem wielki problem z multiplayerem, a dla mnie to jest najważniejsze. Nie wiem, nie wiem, może, może już to naprawili, może tego nie naprawili, nie mam pojęcia. Ja generalnie wolę Call of Duty, które mnie nigdy nie zawiodło. Bardzo dużo gestykuluję rękami podczas tego vloga. Wow. E, w, każdy, w każdym razie. Mm, tak, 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 tak bym to widział właśnie, że moim zdaniem Call of Duty jest po prostu, nie wiem, szybszą grą. Przynajmniej z tego, co widziałem w Battlefieldzie. Nie wiem, nie porównywałem. Mam zamiar kiedyś to porównać. E, w każdym razie na chwilę obecną gram w Call of Duty, tak jak widzieliście na PlayStation trzy. Jeżeli ktoś ma Playkę trójkę i chciałby zagrać razem kiedyś tam, może, może, może nam się uda, może nam się nie uda. W każdym razie tak to wygląda i... Ha, i teraz może przejdziemy do informacji na temat mojego kanału i jego przyszłości. Garść informacji parafialnych. Ta, ta, ta. E, po pierwsze, mm, wiem, obiecywałem, że będę nagrywał mniej więcej po dwa odcinki na kanał każdej, każdego, każdej, każdej serii, którą prowadzę. Niestety nie daję rady, bo jednak cała ta ideologia nie do końca do mnie podeszła, tak szczerze powiedziawszy, i postanowiłem, że muszę nagrać, po prostu muszę usiąść raz na dobrze na dupie i zacząć nagrywać wszystkie, wszystkie serie, tak mniej więcej po godzinie, po godzinie półtorej. E, dlatego, żeby po prostu usiąść raz na, raz na dupie i, i wczuć się jakby w tą grę i wtedy myślę, żeby te nagrania będą lepsze. Nie wiem, jak sądzicie? Powiedzcie mi, e, jak wy to widzicie, bo nie wiem, wolicie, żebym skończył na przykład jedną serię. Jeżeli wolicie, żebym skończył jedną serię, powiedzcie mi koniecznie jaką. Napiszcie mi w komentarzach gdzieś tutaj na dole, e, którą serię wolelibyście, żebym skończył jako pierwszą, potem którą jako drugą. Szczerze powiedziawszy, wiem, że część osób może was powiedzieć, że Penumbrę powinienem skończyć. Nie chcę jej kończyć. Szczerze powiedziawszy, znaczy chcę ją kończyć, ale, ale, ale no jeżeli będę musiał w nią grać, to może być różnie, ale mówię, zrobię dla was wszystko. Generalnie wtedy możecie po prostu się spodziewać tego, że będzie większa, większa odległość między tym vlogiem a pierwszym odcinkiem nagranej Penumbry. Ale na pewno wtedy to dla was zrobię. Powiedzcie po prostu, co byście woleli, czy Mafię, czy Penumbrę. Bo właśnie, teraz kolejna informacja. Wiem, że jeszcze mam na koncie prowadzoną serię Pingwinowe przygody z Minecrafta. I niestety muszę zasmucić część z was, która pewnie oglądała mój kanał dlatego, że był Minecraft, yy, którego prowadziłem.
Niestety aktualnie, to jest informacja <laughs> oficjalna, aktualnie serię Pingwinowe Przygody zawieszam na czas nieokreślony i myślę, że już jej nie skończę, szczerze powiedziawszy. Myślę, że to jest po prostu koniec. Eee, powód jest, powód jest prosty. Mapa moim zdaniem w końcu ten survival mnie pokonał. Jest za długi, jest zbyt męczący, nie chce mi się w niego grać. Na początku było fajnie, bo było to coś nowego dla mnie, ale teraz to jest po prostu dla mnie za dużo. No i niestety musicie się z tym pogodzić. Wiem, że strasznie tutaj wszystko mi lata, taki jestem. W, ka- <laughs> w każdym razie e, i powtarzam cały czas w każdym razie. Dobra, muszę w takim razie nad tym popracować na w przy następnym vlogu. Mm. I tak, Pingwinowe Przygody zawieszam. Jeżeli macie jakiś pomysł dla mnie na krótką, szybką mapę z Minecrafta typu Adventure, albo jakiś szybki, szybki, naprawdę szybki survival adventure, powiedzmy, tak to nazwijmy, podeślijcie też mi gdzieś tutaj w linku na dole, albo wyślijcie mi link w komentarzu na dole, albo wyślijcie mi link na prywatną wiadomość na YouTubie, bo nie będę podawał maila, bo, bo i tak już mam wielki spam na skrzynce. W każdym razie wyślijcie mi prywatną wiadomość na, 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 na YouTube. Przecież to się skończy tym samym. Kuba, o czym ty myślisz? Jeżeli chcecie widzieć Minecrafta, mówię, wyślijcie mi link do mapki, wtedy może któraś mnie zainteresuje, wtedy ją zrobię. Może zrobię ją wtedy w kooperacji z kimś innym. Bo jak widzicie, no ostatnio pojawia, pojawiła się kolejna seria e, kooperacyjna. Moim zdaniem bardzo fajne. Powiedzcie, co sądzicie na temat, właśnie powiedzmy, że to będzie taki szybki update z waszej strony. Co myślicie o moim kanale? Wiem, że ten vlog jest bardzo, bardzo długi i wiem, że nie będzie można zrobić z tego tak, jakbym chciał, jak planowałem to zrobić, ale już trudno, już zacząłem mówić, więc będę mówił. Mm, powiedzcie mi, co myślicie o aktualnej sytuacji u mnie na kanale. Jeżeli macie na to czas i macie na to ochotę, napiszcie mi, co sądzicie o filmach, e, co sądzicie o tym, co się dzieje, o multiplayerowych seriach i tak dalej. Wiem, że część mało osób ogląda niestety serię Resident Evil. Nie wiem aktualnie, jak jest z Alien Swarmem, bo dopiero zacząłem go nagrywać tak naprawdę i dopiero wrzuciłem pierwszy odcinek. Tak dzisiaj, kiedy nagrywam tego vloga, więc nie wiem dokładnie, jak to wygląda sytuacja. Ale wydaje mi się, że serie multiplayer są po prostu ciekawsze. E, także e, kończąc tego vloga bardzo szybkiego, chciałbym was poprosić o to, żebyście napisali mi ewentualnie mapkę Minecraft, ewentualnie którą w grę woleliście, żebym skończył szybciej, bo już mam przygotowaną następną ewentualnie do let's playa, ale to będzie niespodzianka. Mafia czy Penumbra, czy podobają wam się moje filmy, czy podoba wam się y, seria multiplayer, jeżeli nie, to dlaczego? Y, I napiszcie mi, czy podoba wam się taka, tak, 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 taka idea tego vloga. Tak jak zacząłem początek, plus informacje na koniec. Jak uważacie? Na razie. Jest jeszcze jeden typ gracza, którego możemy wymienić. Jest to rodzaj gracza, którego ja osobiście nazywam jako rodzaj gracza ja.
Nie, koniec, pierdolę to. Ta, mhm. Tak to właśnie wygląda. No cóż, na razie.